Regularny... Co? Pip. Regularny odcinek. Regularne odcinki. Jezu, wysłajcie, nie umiem. Hej, z tej strony Candy Promil, a to trzeci odcinek z Five Nights at Freddy's 1. Mam nadzieję, że subskrybujecie ten kanał, zostawiliście łapki w górę. Chicken! Kurczak wariuje, co jest? Pip. Zdążyłem uchwycić tą piękną panią. Bonnie ostatnio latał se tak, to teraz będzie tak latał, tylko nie, na razie tylko chicken. Oj, Pirate Fox. Pizza! No. Nie ma pizzy. <laughs> To tak, pierwszy odcinek faktycznie poświęcimy Bonniemu. Drugi odcinek, no kurwa, Freddiemu, bo zginąłem prawie. Ten odcinek Chice, a następny pewnie Foxiemu. No ty kurczaku jeden, nie! Pizza! Pip. To jest jakby odbicie jakiegoś lustra, nie wiem. Gaś się. I got power. Gdzie ten tu chicken? Dobra, tu jest chica. Chica the chicken. Chica the chicken. Yeah. No. Nienawidzę. Escape. Nienawidzę tego przycisku. O, jak ja go nienawidzę. Dobrze, spróbujemy zaraz jeszcze raz. Ja sobie tylko tu już wyślę z miniaturki, by od razu przerobić je. Ojen. Kiedy chcesz kliknąć, minimalizuj ekran. A klikasz escape, co wiesz, że ci wyłączy grę. To jest porypane <laughs> jakieś. No dobra, będziemy musieli zaraz jeszcze raz spróbować. No co wam poradzę, no. Jestem dzbanem i zapomniałem, no. Ło, godzinę już tu gramy w FNAF. Foxa trzeba patrzeć też, wiem. Foxy, F, Ox, Y, Foxy. Promil uczy i bawi.
Fajnie by było. <laughs> Jakby to była prawda. Nie no, to drugie to się zgadzam, bo bawi, bawi. Ale uczy to... Ojoj. Karma wraca. Kupi fotel, spadłbym. Tak. Bawi to tak, uczy to czasem. Bardziej na tym live'ie. Pamiętaj, Marcinie, znowu przez U zamknięte. Pip. Tak. Bo. Powtarzam drugi raz. Bonnie pisze się by, o, n, i, e. Tak, Bonnie najgorszy, tak. Słyszysz go, Krystian? Tak. Krystian się zabije, nie masz już życia, dziękuję, dobranoc, do widzenia, miłej nocy. To już koniec tego live'a, pa! Haha, nabraliście się! <laughs> Nie, to nie koniec tego live'a. Tym bardziej odcinka! Hu, hu, hu. Tak. Jaki ja nieśmieszny jestem. Dobra, ja myślę, że tego live'a będziemy musieli zaraz skończyć. I zacząć nagrywać fangame'a. Na live oczywiście. <laughs> Więc co, widzowie, na starym kanale macie tego live'a, więc zapraszam. Widzów live'a, widzów z odcinka, przepraszam, nie z live'a. Ech, nieważne. Dobra. Ten odcinek jest mega krótki. I mega krótki będzie, ze względu na to, że jestem gałganem i kliknąłem Escape. Ale w następnym odcinku czwartym będzie się działo. O nie, bo w czwartym znowu będzie Chica. To również będzie się działo. Co się właśnie wydarzyło? Pip. Konserwator przypiął mi serduszko do komentarza. Juhu! A co jeśli mi odpisze i pojadę do Kamusia?
To by było nie za grube. Jeny, to bym się jarał jak dziecko. Ja mówię, abym płakał 7 dni i 7 nocy, żeby tam <laughs> jechać. Jedyne, największe marzenie.
Medytuj przy zablokowanym ekranie.
Won reklama. Ale inni widzowie mają fajnie. Byli u Kamusia. <laughs> Ja to nigdy nie będę. A szkoda. A Marcin słoneczko mi dał. Nice. Dobra, to ja ci dam cool. Nice cool. Nice cool. Nice cool, co? Nice cool. To już chyba wiem, jak powstała szkoła. Tylko zamiast nice, to chyba not school. To pasuje bardziej, tak stanowczo. Ja się z Państwem żegnam, to był odcinek trzeci. W czwartym odcinku będzie się działo, a na razie go nie ma, więc nie dzieje się nic. Będzie impreza, będzie się działo i będzie w nocy lało. Ja się z Państwem żegnam, widzimy się w następnym odcinku, no i cześć!